Witam wszystkich, witamy na naszym kanale. W tym filmie wspomnę o 10 typowych problemach, na które narażone są pojazdy Kia Optima w latach 2015-2020. Numer pierwszy. Niektóre 2.4 litrowe silniki GDI we wcześniejszych modelach tej generacji są podatne na przedwczesne, a czasem katastrofalne awarie. Numer drugie. Turbosprężarka w niektórych 2-litrowych silnikach GDI z turbodoładowaniem jest podatna na przedwczesną awarię. Numer trzecie. Farba zewnętrzna w niektórych z tych pojazdów ma tendencję do łatwego odpryskiwania. Numer czwarte. Regulatory szyb elektrycznych tych pojazdów są podatne na przedwczesne awarie. Gdy działają nieprawidłowo, dotknięte okno nie zwija się ani nie opuszcza. Zastąpienie uszkodzonego regulatora szyby nowym zamiennikiem lepszej jakości rozwiązuje problem. Numer piąte. Gumowe sprzęgło kierownicy w niektórych z tych pojazdów z czasem ulega rozpadowi. Gdy ta część się rozpada, powoduje to luzy w kierownicy i stukanie, gdy kierownica jest obracana na boki. Wymiana uszkodzonego sprzęgu kierownicy na nowy rozwiązuje problem. Numer szóste. Niektóre silniki GDI o pojemności 2 kwietnia litra mają tendencję do spalania oleju silnikowego. Numer siódme. Niektóre modele z 2016 roku zostały wycofane z USA z powodu wad produkcyjnych prawego przedniego mostu napędowego, które powodują jego podatność na złamania. Naprawa polegała na wymianie uszkodzonego mostu napędowego na nowy ulepszony zamiennik. Numer 8. Niektóre modele 2011 rok z poprzedniej generacji i wcześniejsze modele aż do 2017 roku tej generacji, wyposażone w 2-litrowe i 2 kwietnia litrowe silniki benzynowe GDI, zostały wycofane z USA. Ponieważ metalowy przewód paliwowy, który łączy się z zamontowaną na silniku wysokociśnieniową pompą paliwową, jest podatny na wycieki paliwa, które mogą spowodować zapalenie się silnika. Numer 9. Rezystor silnika dmuchawy w niektórych z tych pojazdów jest podatny na awarię, powodując, że silnik dmuchawy na grzewnicy pracuje tylko z jedną prędkością lub nie działa wcale. Problem rozwiązuje wymiana uszkodzonego rezystora silnika dmuchawy na nowy, lepszej jakości. Numer 10. Automatyczna skrzynia biegów w niektórych z tych pojazdów jest podatna na awarię. A w niektórych przypadkach automatyczna skrzynia biegów ulega przedwczesnej awarii i wymaga naprawy lub wymiany na nową. Powyższe przedstawia 10 typowych problemów, które mogą wystąpić w modelach Kia Optima Cars od 2015 do 2020 roku. Miłego dnia!